Elektrownia jądrowa w Czarnobylu, niedaleko Prypeci, obiecywała postęp i energię. Z pozoru zwyczajnej nocy 26 kwietnia 1986 roku stało się coś niewyobrażalnego. Nagły wzrost mocy podczas testu bezpieczeństwa doprowadził do katastrofalnej eksplozji. Reaktor numer 4, serce elektrowni, stał się płonącym piekłem, uwalniając niewidzialne zagrożenie do atmosfery. Eksplozja wstrząsnęła ziemią na wiele kilometrów. Słup radioaktywnego materiału, niewidoczny dla gołego oka, uniósł się wysoko w niebo. Niósł ze sobą potencjał rozległego skażenia i cierpienia, ciche zagrożenie dla wszystkich istot żywych. Bezpośrednim następstwem był chaos. Strażacy, nieświadomi niewidzialnego zagrożenia, z jakim się zmierzyli, rzucili się do gaszenia pożaru. Wielu z nich otrzymało śmiertelne dawki promieniowania tej nocy, a ich heroizm jest świadectwem odwagi i walki z nieznanym wrogiem. Mieszkańcy pobliskiej Prypeci, gdzie mieszkało wielu pracowników elektrowni i ich rodziny, pozostali nieświadomi zagrożenia przez wiele godzin. Rozkazy ewakuacji wydano dopiero 36 godzin po eksplozji, co doprowadziło do ogromnego zamieszania. Rodziny pakowały się w pośpiechu, zostawiając za sobą domy, dobytek i życie, którego nigdy nie odzyskają. Katastrofa obnażyła wady sowieckich protokołów bezpieczeństwa i niebezpieczeństwo związane z ukrywaniem prawdy w obliczu takich wydarzeń. Jak to mówią, kłamstwo ma krótkie nogi. Prawdziwy koszt Czarnobyla ujawniał się powoli, niczym trucizna wsiąkająca w środowisko. Niewidzialny wróg, promieniowanie, skaził glebę, wodę i powietrze. Obszar wokół elektrowni stał się strefą wykluczenia, ponurym świadectwem katastrofy. Skutki zdrowotne, od nowotworów po wady wrodzone, pojawiły się w kolejnych latach, rzucając długi cień na osoby narażone na promieniowanie. Katastrofa uwypukliła długoterminowy wpływ wypadków jądrowych na zdrowie ludzi i środowisko. Zmusiła świat do konfrontacji z zagrożeniami związanymi z promieniowaniem i potrzebą ulepszenia środków bezpieczeństwa w przemyśle jądrowym. To tak jakby ktoś powiedział: nie chwal dnia przed zachodem słońca. Czarnobyl pozostaje surowym przypomnieniem niszczycielskich konsekwencji wypadków jądrowych. Katastrofa doprowadziła do międzynarodowej współpracy w zakresie standardów bezpieczeństwa jądrowego, co zaowocowało ulepszeniami w projektowaniu reaktorów i protokołach reagowania kryzysowego.
Wypadek miał również głębokie konsekwencje polityczne, przyczyniając się do erozji zaufania do rządu sowieckiego i przyspieszając upadek żelaznej kurtyny. Historia Czarnobyla to nie tylko wydarzenie historyczne, to przestroga. Przypomina nam o znaczeniu przejrzystości, odpowiedzialności i współpracy międzynarodowej w obliczu potencjalnych globalnych zagrożeń. Dziedzictwo Czarnobyla służy jako mocne przypomnienie o długotrwałym wpływie działań człowieka na naszą planetę i o tym, jak ważne jest uczenie się na błędach. Jak mówi przysłowie, mądry Polak po szkodzie.